Wtedy, kiedy się jest tam w środku i wtedy, kiedy się dba i patrzy, bo przecież jakby nie było, ta szesnastka była odpowiedzialna za, cały, za całą Polskę. I y, przypuśćmy, przyjeżdżali ludzie z W P K z różnej stron Polski, przychodzili do mnie i mówili: pani Heniu, niech pani tam niczego nie puści. I co wtedy się dzieje? Ja jestem odpowiedzialna już nie tylko za Gdańsk, za Elbląg, Słupsk i Koszalin i Kraków i tak dalej, i Poznań. I to jest bardzo ważna sprawa, żeby nie popuścić, żeby czegoś tam nie, się, coś się nie stało, żeby ktoś nie miał do mnie pretensji. I to jest ważne, ale później przychodzi moment, kiedy się to już zrobiło, kiedy jest wszystko okej. I wtedy pamiętamy o tym, że wtedy była solidarność, że bardzo żeśmy się starali. A teraz przychodzi moment, kiedy nie musimy się tak starać, kiedy mamy wolność, ale musimy o jednej rzeczy pamiętać. Pamiętać o tej solidarności. Nie tylko o solidarności wtedy, kiedy jest rocznica solidarności, tylko o tym, że jest codziennie solidarność międzyludzka.
Krzysiek, ty powinieneś tutaj być, wiesz? Bo to jest twoje dzieło, a nie wszędzie.
Tutaj gwiazdki białe. Ja nie umiem. Dobra, Wera? Ja nie koloruję, bo ja nie umiem kolorować. Młody, daj, bo to
Czyli podziemne. O kurczę, ale to nie pomyślałem, wiesz?
Zobaczymy, co jest.
Że potrafimy być solidarni na terenie dzielnicy, że potrafimy się zjednoczyć i e, wspólnie chociażby zorganizować taką grę miejską, gdzie wszystkie, absolutnie wszystkie e, organizacje są, e, są e, zaangażowane.
Z tego pomysłu i z tego uznania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za pana zaangażowanie. Mam nadzieję. Dziękuję bardzo. Da pan radę, tak?
Nie.